Siemanko, z tej strony Matix, a to jest kolejny film na moim kanale. Jest to kolejny film z openingu kont Fortnite i te konta oczywiście po tym odcinku wędrują do któregoś z was albo którejś z was. Zależy, jakiej jesteście <laughs> oczywiście płci, nie wiem, po co to mówię. No i yy, co? Od razu na starcie mówię, że żeby wygrać konta z tego odcinka, należy zostawić łapkę w górę pod tym filmem, dać suba z dzwoneczkiem na moim kanale i pod tym filmem napisać w komentarzu swój e-mail, abym po prostu na ten e-mail, jeżeli ktoś z was wygra, wysłał wam te właśnie pasy do danego konta. I co? Od razu mogę wam powiedzieć, że jedno z dzisiejszych kont, które właśnie widzicie, jest no jakby ekskluzywne na moich odcinkach i przypominam, że idzie dla was, ponieważ ma ratowanie świata. No także zaraz się w nim widzimy. Także tak jak powiedziałem, konto ma ratowanie świata, dlatego za darmo ktoś z was dostanie w tym odcinku konto z ratowaniem świata, które jest warte sto dwadzieścia złotych. Ale zanim pokażę wam, co znajduje się na tym koncie, to oczywiście zrobimy sobie losowanie zwycięzców kont z ostatniego odcinka z openingu kont dla was. Także tutaj już sobie wkleiłem link do mojego filmu, load comments. I zaraz poznamy zwycięzców dwóch kont z ostatniego odcinka. Także pierwszym zwycięzcą jest... No ja nie jestem <laughs> zwycięzcą. Dalej. Y, tutaj nie ma e-maila. <clears throat> Lecimy dalej. Szukamy czegoś z e-mailem. Mikołaj Stępień. O nie. Dobra, także zwycięzca pierwszy. Zaraz niedługo konto będzie wysłane. Y, to z poprzedniego odcinka. A ja już tutaj losuję kolejną osobę. Mhm. Kurczę. Dużo było tutaj pisane i dużo ja odpisywałem. Olekonomy. To jest kolejny zwycięzca konta. Także konto też będzie na e-mailu. A ja już przechodzę do oceniania tych kont. No i co? Mamy to ratowanie świata, o którym mówiłem. Tutaj jakieś wiadomości z ratowania. O, mamy dwunasty dzień logowania, także spoko. Jakaś lampka nawet wpadła, pięćdziesiąt fałdolców, dowodzenia. Bohaterowie, zarządzaj. Jakich mamy bohaterów? O, chwileczkę, jednej rzeczy nie zrobiłem. Dobra, także bohaterowie nie są jacyś y, bardzo dobrzy. Jakieś niebieskich tu mamy, tych to nawet nie są potrzebni, te pięć mocy to można oddać od razu.
Także jak widzicie, nie kłamałem z tym ratowaniem świata. Ratowanie świata naprawdę jest na tym koncie i idzie to konto oczywiście dla was. O, tych szarości też nie są potrzebne. Jest tu dla was o wiele więcej lepszych tych. Dobra, także... Mm, no co mogę powiedzieć? Jest tu trochę tych rzeczy. Jeszcze zobaczymy sobie, jak to jest w ocaleńcach. Zarządzaj. Nie, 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 nie. Oddziały. O kurczę, ile tych się da tu postawić. Wybierz. Patrzcie, ile tych się da postawić. Ojejku. <clears throat> I to oczywiście będzie ten. Będzie teraz większa moc na tym koncie. Czekajcie, muszę to przyciszyć. Yy, dialogów. O. No. I teraz będzie o wiele więcej y, mocy na tym koncie, bo pamiętajcie, że trzeba sobie... Pamiętajcie, że trzeba sobie dawać tych ocaleńców. Już jest piętnaście, a było dwanaście, więc widzicie, że wzrosło. No, także... Yy, co tu mamy jeszcze? Zbrojownia, schematy. Schematów zbyt dobrych nie ma, ale o kurczę, jest bardzo dużo schematów, ale takich zielonych i takich słabszych. Widzę, że są jakieś też powtórki. No z takich lepszych są tylko parę legendarnych, ale mówię, konto jest z tego co widzę, no tutaj też widzicie plecak, co mam w plecaku, no słabe mamy rzeczy, ale tak jak widzicie, to konto jest początkowe, więc naprawdę jest, jest ratowanie świata. I to jest dobre, bo ratowanie świata kosztuje sto dwadzieścia złotych, a ja wam je daję za darmo, więc naprawdę polecam. Łapka w górę, sub z dzwoneczkiem i komentarz z e-mailem, no bo no daję wam za darmo coś, co jest warte sto dwadzieścia złotych. No i ja na, na tym automatycznie tracę, tak? Ale ja jestem dobry i wam dam takie fajne kąciszko. Kąciszko. Konto. Dam wam takie konto, żebyście po prostu byli ze mnie y, jakby dumni i szczęśliwi, o czym ja gadam. No to co? Tutaj już bez zbędnego mojego dziwnego gadania pokazałem, co jest w ratowaniu, więc możemy już chyba przejść do Battle Royale'a, bo ratowanie jest początkowe, ale mówię, po prostu jest i z tym się trzeba po prostu... No po prostu jest, z tego się trzeba cieszyć. Także dobra, lecimy do Battle Royale'a. Dobra, także w Battle Royale'u wita nas tutaj skinek oczywiście z ratowania świata. Jest to ta dowódca drużyny różanych, także może na początku przejdźmy sobie do kariery. Zwycięstwa solo zero, pary zero, oddziały dwa, tryb okresowy zero. Statystyki mogą być oczywiście niepoprawne, albo ktoś po prostu mało grał. No tak też jest, to też jest możliwe. Yy, to co? Wyzwania. Tu nie widzę, żeby było cokolwiek robione. Karnetu nie ma. pięćdziesiąt fałdolców, ale fałdolce można farmić, bo jest ratowanie, także no. Eee... A w ogóle dzisiejszy sklep, nowe skiny, które są swoją drogą takie średnie.
Średnie są naprawdę te skiny. No, pan hamburgerek oczywiście zawsze spoko, nie? Tutaj lotnia musztarda. Mistrz sushi. No takie dzisiaj rzeczy w sklepie. Ale dobra, my już przejdziemy do szafki. I tak, spadania. Nie mamy smug, słabo. Lotnie, piąty sezon, tutaj y, ratowanie, ratowanie. Parasolka za wygraną zwykła, kilowki. Jeden kilof tylko defaultowy, także dość słabo. Plecaczki. Y, tutaj dwa plecaki z ratowania świata od tych skinów. Ale myślę, że są dość spoko. No i jakiś tam defaultowy. Yy, emotki. Emotek jest bardzo mało. Nie ma tu praktycznie emotek. Malowań nie ma. Jeden ekran. Sztandarów jest y, mało, ale są sztandary fundatora, także spoko. I co, skiny? No skiny są niestety tylko dwa. Obydwa są z ratowania świata. Ale mówię, to konto jest słabe, jeśli chodzi o Battle Royale'a, ale ma ratowanie świata, także uwzględnijcie to przy swojej opinii do tego konta, że to konto ma ratowanie świata, a inne nie. Znaczy, no może jeszcze będę miał jakieś z ratowaniem, to oczywiście będą nagrywane i rozdawane dla was. Ale to jest na razie moje pierwsze takie dla was, które mam z ratowaniem świata. I co? Tutaj nie ma żadnych tam już fajnych statystyk. W ogóle mamy nowy tryb, podłoga to lawa, to jest bardzo fajny tryb, gdzie ca- <laughs> lawa zalewa całą mapę. No i co, już tak yy, <clears throat> swoją drogą konto jest fajne. Więc co, żeby je wygrać, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, komentarz ze swoim e-mailem. No i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.